Widzowie, dzisiaj wracam z moim kolegą. Dzisiaj robimy piknik. Tutaj mam kabanosy. A chyba pierwszy raz będzie do YouTube'a, albo już kilka razy. A możecie to zobaczyć, jak robi mi tam żarty.
O, zobaczcie.
Co?
Zobaczcie to. Kolini.
Zobacz!
Kolini.
Dobra, chodźmy do parku tego. Tylko moje picie poprawię. Jakby też to ja wracam ze szkoły.
Halo.
No. Zresztą moja mama mnie podwaliła. Ale to, co my kupiliśmy. Ej, Hubert, pamiętasz, jak te picie nam wypadło?
No i wybuchło prawie.
Nie, bo było zaklęte. Jak otworzymy te picie.
Oglądać do końca, ale najpierw napisać gratulować.
Zobaczcie.
Do blendera dodajemy olej, rozblendujemy.
<laughs> Dobra. Nie, widzowie.
Oglądać do końca, ale najpierw napisać gratulować. Do blendera dodajemy olej,
Zobacz. Zobacz.
No.
rozblendujemy.
Widzę przez kamerkę. To co, widzicie? Właśnie idziemy do gdzie idziemy do chat. Ej, jak otworzymy te picie, oglądajcie do końca. To tam będzie... Bo tam będzie picie, co nie? To będzie picie i to wybuchnie na placu. Zobaczcie, że dzieci się obleją, co nie? Że dzieci się obleją, co nie? Co ty tam z tego słuchasz? Co ty słuchasz? Ty. Czekaj, pokaż mi. No. Pokaż mi te.
Słuchaj.
A fajna muza. Dobra, jest zielone, sami widzicie. Może nie do końca, bo dzisiaj... Ojej. Pojechaliśmy autobusem, widzowie. Gdzie ty, Hubert, mieszkasz? Ty tam ty Tak.
Tak.
A, myślałam...
Wyłącz to.
Co?
Wyłącz to, żeby nie widzieli.